Cześć, witam Was serdecznie w podsumowaniu informacji na temat Krwawej Oberży od wydawnictwa Rebel. Co, trzeba przyznać, że tematyka jest bardzo oryginalna i troszkę kontrowersyjna, bo, bo jesteśmy tutaj właśnie właścicielami oberży, w której okradamy ludzi, zabijamy ludzi, pozbywamy się ciał, uważamy na policjantów, kto zdobędzie najwięcej gotówki na koniec gry, ten wygrywa. Także naprawdę specyficzny temat, ale mi się to bardzo podoba. Ja naprawdę szukam w grach planszowych zawsze tych ciekawych, nowych tematów, które, które tak fajnie nas wprowadzają w klimat i tutaj to naprawdę jest, bo przy każdej rozgrywce, mimo że to jest jakby gra karciana, także nie wymagałbym nawet tutaj jakiejś takiej tony klimatu, ale naprawdę przy każdej, każdej, przy każdym posiedzeniu do Krwawej Oberży było tak, że snuliśmy jakieś wręcz opowiadania o tym, jak tutaj zastanawiamy się nad sprzątnięciem stróża prawa, nad zakopaniem biskupa, czy e, nie wiem, czy, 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 czy e, pozyskaniu mechanika, żeby on nam pomagał budować miejsca na nowe ciała, które chcemy schować. Także naprawdę tego storytellingu jest tutaj naprawdę sporo i to pod tym względem naprawdę kapitalnie wypada. No i trzeba przyznać, że też grafika na kartach jest oryginalna i, i bardzo przyjemna. Pasuje naprawdę do, do, do samej gry i, i, i przyjemnie się naprawdę na to patrzy. E, co? Są też gotówka w żetonach, co zawsze lubię. Wie, wiecie dobrze, że jestem dziwny i nie lubię papierowych pieniędzy. Tutaj macie żetony, co, co bardzo się ceni. No i poza tym już tak naprawdę więcej nie potrzebujecie, bo, bo regrywalności jakby i samej zabawy jest naprawdę sporo. Bardzo też lubię ten motyw właśnie tutaj, że część talii zawsze wypada nam i to duża część, bo w skróconej rozgrywce na dwie osoby to praktycznie połowa kart nie wchodzi do gry, przez co zawsze będziecie mieli inne kombinacje i połączenia między kartami. No i jakby dzięki temu starcza to pewnie wam na, na dużo więcej rozgrywki, zawsze odkryjecie jakąś nową możliwość do zdobywania pieniędzy. No, sama gra jest taka, powiedzmy, średnia półka plus, bym powiedział, jeżeli chodzi o trudność zasad, bo każda, każdą kartę tutaj można na kilka sposobów zagrać, tak? To jest i, i, i człowiek, który, którego można przekupić i jakby do swojej ekipy wdrożyć, można po prostu zamordować tę osobę i zdobyć gotówkę, czyli to może być ciało, można wybudować tę osobę jako aneks. Także przy tłumaczeniu gry podejrzewam, że lekkie tutaj problemy mogą być jakby z wyobrażeniem sobie, jak to wszystko działa, ale po pierwszej rozgrywce, jak to standardowo w grach planszowych wygląda, naprawdę już, już po pierwszej rozgrywce jest całkiem nieźle i możecie się dobrze bawić. Sama gra, sama mechanika podobała mi się bardzo. Połączenie jakby mechaniki z tematem tutaj bardzo dobrze działa i to, że tutaj zawsze zastanawiacie się, czy opłaca mi się w tej turze zabić, bo za chwilę może wyjść jakiś stróż prawa, dzięki temu nie dość, że stracę swoje ciało, to jeszcze będę musiał dziesięć gotówki zapłacić, co, co już może mi utrudnić naprawdę bardzo porządnie zwycięstwo. Także jest tutaj troszkę z takiego pokera, takie jakby zarządzania ryzykiem. I jest tutaj też sporo takiej, powiedzmy, ekonomii, bo zastanawiam się zawsze, mając mało kart na ręku, zastanawiam się, co zrobić z konkretną kartą, którą, powiedzmy, odrzucić do, do tego, żeby wykonać akcję, którą będę chciał wybudować jako aneks, którego z gości oberży będę chciał zamordować. Także jest tutaj troszkę taki motyw z Race for the Galaxy na przykład, gdzie mamy mało kart, zawsze mamy mało i zawsze zastanawiam się, którą odrzucić, którą wprowadzić w życie. Także są tutaj te, tego typu rozterki. No ale poza, po, poza tymi plusami też nie może być tak słodko. Dwie rzeczy, które, które mi się w tej grze nie podobają, to jest tak, ograniczenie do dwóch akcji w turze, przez co nie zawsze jesteśmy w stanie zrobić to, co chcemy, bo mamy tylko dwie akcje, więc w jednej akcji na przykład możemy kogoś zabić, w drugiej turze możemy kogoś zakopać, pod warunkiem, że macie tak dużo kart, żeby zrobić te dwie akcje, co rzadko wam się zdarza, więc tutaj jest troszkę taki szlak biedy. Zastanawiacie się po prostu, czy warto ryzykować, czy nie. W sumie zawsze myślicie, że mało robicie w tej turze, bo nie jesteście w stanie, wiecie, jakiegoś komba wyciągnąć, tylko po prostu pojedynczo jakoś w turze robicie tak, żeby nie dać się złapać. To jest jedna rzecz. I też druga rzecz właśnie, która mi się nie podoba, związana właśnie też z dwoma akcjami, że gra jakby przez to, że musimy zawsze planować już te dwie rzeczy na całą turę, ona nie wybacza błędów. Naprawdę, jeżeli doprowadzicie do sytuacji, że powiedzmy wykorzystacie trzy karty, żeby kogoś zamordować, a później nie zdążycie się pozbyć ciała i tylko i wyłącznie jeszcze e, policjant wam zabierze to ciało i zapłacicie dziesięć gotówki za e, kary, jakby grabarzowi za to, że pomagał wam się pozbyć ciała, moim zdaniem już ciężko jest wtedy niestety do, do rozgrywki wrócić, tak? Bo osoba, która zagra bezbłędnie, nawet jakby mniejszymi nakładami więcej zarobi. Wy płacicie karę, tracicie ciało, jest to już bardzo dużo i może być to nie do e, nadrobienia, więc gra bardzo fajna, troszkę ciężka pod tym względem, że, że nie daje nam dużej możliwości takiej, żeby wesoło sobie tu budować kombosy. Bardziej tu musimy patrzeć na konkretną taktykę i lecieć w tym i nie dać się po prostu złapać. Co? Kapitalny system właśnie tego wykorzystania kart na wiele sposobów, kapitalny klimat, temat, więc jeżeli tematyka taka mocno krwawa wam nie przeszkadza, to myślę, że krwawą oberżę powinniście sprawdzić. No i wiedząc oczywiście o tym, że jesteście tutaj ograniczeni zawsze do dwóch akcji, więc musicie bardzo, bardzo tutaj precyzyjnie rozgrywać każdą partię. No i na dzisiaj to będzie tyle. Dzięki wielkie, do następnego. Hej!